Siemanko, moi drodzy widzowie, witam was w powtórce w sumie odcinka na moim kanale. Z tej strony Alfi, siema siema. Sorka, że czasem będę przymula albo coś w tym stylu, po prostu mnie dzisiaj strasznie głowa boli, ale postanowiłem, że wrzucę odcinek, nie? Bo tak być nie może. No, kółko, daj się złapać. Chwila, lagi mam? Nie, nie mam lagów, dobra. Jak ja nie lubię tych lagów. O, dobra, złapałem się, dobra. Nagrywam się, dobra, super, super, super. Kalistenik. Dzisiaj ma być w sumie, dzisiaj będzie nawet odcinek z oceniania kont, nie? Jeśli chcecie, bym ocenił wasze konta, po prostu napiszcie o Jezu, w komentarzach swój nick, no i także na jakim plu gracie. <laughs> Nie wiem dlaczego, ja po prostu lubię mówić plu. Ostatnio na geografii, na chemii mieliśmy jakieś takie pierwiastki, w ogóle jakieś czarne magie mieliśmy i jakiś tam zbiór tych pierwiastków w ogóle, tych związków chemicznych nazywał się gly. Normalnie im mówię wam, <laughs> beka na całą klasę, takie gly. O właśnie, tutaj miałem tyknąć. Kupię sobie tak punkciki, by mieć 4K kondychy. 3, 2, 1, myk. I mamy 4K. Super. Dobra, jestem na PL22, jak widzę. Ostatnio widzę tutaj o Rafcio 100. Super. Zrobimy na nim odbitkę. A oczywiście nie zrobimy na nim odbitki, bo nie mamy z czym. Dzisiaj jakie były te nagrody? 2 punkty umiejętności, epicki przedmiot i 7,5k expa. Spoko, w sumie dzisiaj sporo expa dzisiaj zdobyłem z takich na przykład telefonów alarmowych. Tutaj chyba były 2 i o ile pamiętam, te 10 na 10 odbytych treningów chyba dawało mi 1 punkt umiejętności. Już nie pamiętam, to było dawno. Dzisiaj jest Herokon oczywiście na... O Jezu, brakło mi słowa. Dzisiaj jest Herokon. Jedna misja jest równy 1 punktu Herokon. Mówię wam, głowa mnie boli, ja nie myślę, ale odcinek musi być. Zawsze dla was wszystko najlepiej. Ocenianie już lecę, już lecę, tylko chcę to skończyć i także zaatakować. No, powiedzmy, tam 8 czy 9 osób miałem do oceny. Więc jak chcecie, mówię, napiszcie w komentarzach swój nick i z jakiego PL-u gracie, albo po prostu także jest ewentualność, byście napisali tutaj na privie, nie? Zależy jakiego pla jesteście. <laughs> Pla. Gl.
I w ogóle był tak, że taki jeden pierwiastek, jak jakiś, Boże, nie pierwiastek, jakiś związek chemiczny, jakiś tam CHO, OH, jakieś, nie wiem co tam było, nie? Nie zagłębiałem się, bo mogłem utonąć, nie? Więc gościu tam jakąś fachową nazwę podał i na końcu Ala, <laughs> nie? A mój kolega w końcu ogarnął tą rymowankę. Ala ma kota, kot ma Ale. A kot nazywa się Gly. Normalnie mówię, padłem, jak to usłyszałem. Dobra, wiecie co, może... A dobra, oddamy mu to. Oddamy Rafciowi. Nie wiem dlaczego ciągle się atakujemy, ale spoko, spoko. No i co? Tutaj nic, tutaj pusto. W ogóle muszę sobie to wszystko odświeżyć, ale na razie nie chcą mi się itemki dropić. Tutaj nic. O właśnie, możemy sobie coś tu spróbować poatakować. Tutaj zdechniemy, bo pamiętam. Tutaj też. No to lecimy znowu. Pyk, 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 wygrana. Ty, bo jeszcze nie zdążę oceniać tych kont. I będzie, kurde, odcinek 15-minutowy, co bardzo nie chcę, nie? Postaram się po prostu szybko ocenić. Bo już wcześniej oceniałem, więc z górki mi pójdzie. Jezu, ja same wygrywam walki. Maśniutko. O, przegrałem. Aha. Spoko, nie no. Ej, dobra, wygraliśmy jakiś secik, super, bo seciki zbieram na tym LPL22. No i fajnie, może skończymy teraz. No, super, super. Ile ja mam siły w ogóle? Zaraz sprawdzę. No, niewiele. I właśnie fajnie. A i tak moim zdaniem za dużo. No i ostatnia walka. Znowu z tym złodziejem. A i dostaliśmy w dupę. Znaczy ja dostałem. Nie wiem, co ja mam z tym. Już staram się ograniczyć te słowa nie. Nie. No i sądzę, że mi to dobrze idzie. Jakoś nie usłyszałem o ciebie, nie? Ale jak już coś często powtarzam i was to irytuje, po prostu też piszcie w komentarzach, nie? Każdy komentarz w sumie będzie lajkowany, znaczy serduszko będę przypinał. No i co? Jeszcze zauważyłem, że w komentarzach się robi coś takiego jak pierwszy, drugi i trzeci. Jak chcecie, to się chętnie bawcie. Mogę zrobić coś takiego, że czekaj, jakie to jest? Szczęśliwego trafu, to nie mam żadnego. Mogę zrobić coś takiego, chwila, coś, co, chwila, lele. Nieosobliwości, tu jest powerowe cieszenia i tu jest super, dobra. To ZW, ZW.
Siemka, siemka, dokończając tamto, to możemy zrobić coś takiego. Jakieś komentowanie. No dobra. No spoko. Tuturu, tu, pozdrawiam oczywiście Norixona, to w sumie mogę już się zabrać za ocenianie kont. Tutaj 6 nagród, z czego 5 nagród to energia, masakra, ile ja mam tej energii dzisiaj. Wstałem, patrzę, jakieś z diamenty zostały mi ogarnięte, nie? Patrzę, 250 energii na 100. Ja mówię, o kurde. A oczywiście telefon mi się rozładował, gdyż nie był naładowany, nie wziąłem go do szkoły, więc strasznie było. No i co, tutaj mam 25 jednostek, masakra. Tutaj, o super, może 10k expa wbijemy. No, oczywiście. Czego ja się spodziewałem? No przecież, no. O, a <laughs> jednak, kurde, jednak 89. Oczywiście w oko. Tutaj pozdro. O, fajnie. Siema, siema, nagrywam odcinek. Fajnie, pozdrawiam. Nowicki wszystkich pozdrawia. Siemka, znów nagrywam poprzednie file. No to lecimy, lecimy, lecimy. Kurde. Od Oksjaja, bo pamiętam. To co, lecimy, lecimy. Jak na staty pamiętam, że miałeś bardzo dobry poziom. Ja oczywiście jestem w tyle, bo ja chyba lecę w exp i w poziom. Bo mam strasznie słabe staty, ale zawsze coś tam wniosę do drużyny, nie? To co, ma wyczerpane źródło, to jest bardzo spoko pecik, ja bardzo bym też chciał. Jakbyś tylko udałoby się zamienić to złap piłkę na rozpieszczenie, to byłoby mega. Byś miał pecika, którego uwielbiam. No, tak to daję ci, pamiętam, 9,5 na 10 dawałem, no to naprawdę spoko staty, spoko poziom, w sumie spoko staty jak na poziom, nie? To lecimy w zielarza, elo elo, w ogóle zielarz, jaki level? 7, no mówiłem właśnie o tym, kurde, słabe mam strasznie poziomy, ale spoko staty, spoko, spoko, tutaj atrybuty nie patrzę. Tu widzę, że ma tak damage, damage, damage i anty-damage. To jest spoko na właśnie na takie walki. No pojedynki, nie? Tak, to właśnie taki fajny pecik. Tylko jakbyś mógł zamienić wtedy ten Jakuba Bogu. No siema, siema, siema w ogóle wszystkim. No, jakbyś mógł zamienić to Jakuba Bogu, tak Bóg Kubie na ucieczkę spod łopaty, to by była bomba. No, Irelia, Irelia, tutaj dziewczyna. Dealer. <laughs> Jezu, co ja robię? Tutaj dziewczyna. Dobra, mniejsza. Tak, już wiecie, że jest dziewczyną, zespoilerowałem wam i w ogóle.
Możecie mnie, kurde, zabić za to. Zemsta, w ogóle nie pamiętam wszystkich, co one robią. Nie, zemsta, coś mi się kojarzy, już nie wiem. Za piłkę to oczywiście standard przy tym peciku. No i przynięcie w głowę. No, masz takiego średniego peta. Jak na level staty ok, to mogę ci dać takie z czystym sumieniem 8, nawet mocne 8,5 na 10, nie? Z czystym sumieniem. Gdyby nie ten pecik, tak to byłoby masno. No to lecimy w Nowickiego, czy Nowicką. Nie wiem, nigdy, nie wiem, napisz mi Nowicki, Nowicka, nie wiem, czy specjalnie, czy jesteś chłopak, czy dziewczyna w komentarzu, czy nawet na prywatnej wiadomości, bo ja się nie mogę ustosunkować, nie? Staty oczywiście, o, setny poziom, pozdro, pozdro. Maśniutko feścik, pecik pamiętam, że był spoko. On był dobry, o ile pamiętam, tutaj na te zadanka nadzwyczajne. Ile odcinek trwa? 10 minut. No, szybciej pójdzie nam niż tamten. Lecimy. Goldzik, goldzik, tutaj pecik zjebik. <laughs> Zawsze mi to rozśmiesza. 68, o ile pamiętam. Tak, 68. Staty masz całkiem ok, takie powiedzmy 7 na 10, pecik masz. To jest anty... Nie, to jest damage pierwsze, drugie damage i trzecie nie pamiętam. No masz taki 9 na 10, bardzo spoko staty. Sorry, że się tak śpieszę, ale po prostu nie chcę mieć ogromnego odcinku. Nie, masakra. Byłoby, bo miałby mało wyświetleń. No i co? K1M3, tutaj ma 73, spoko staty, podobny jak poprzednik. No, damage, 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 to by prawdopodobnie damage, nie pamiętam, czy to jest strzał dziesiątkę na damage, już nie wiem. To byłoby pod pecik na pojedynki. O, zaraz nam się zrobi, ale trudno. Slawek, nie, Stawek, Boże. No i lecimy. Tutaj staty. 72. Mógłbyś mieć lepsze, wiesz, bo twoi poprzednicy mieli całkiem spoko, ale sam nie mam najlepszych, więc wiecie, nie oceniam tak ostro, więc wiecie. Powiedzmy, że pecik, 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 tak? Niezła piłka jak Kuba Bogu, tak Kubie, to standard w sumie na tym pecie. Dużo widziałem jak Kuba Bogu, nie? Strasznie dużo tego jest. Sądzę, że takie 8, 8,5 na 10. No dobra, tutaj już zaraz trzeba będzie kończyć. Napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie po prostu jakieś odcinki z Critical Ops bądź z Mobile Legend. Mobile Legend to mam wieczny skill, a w ogóle z Critical Ops doszła ta nowy update, to już wam mówiłem, że widać niki, w ogóle poprawili wiele rzeczy, ja się nauczyłem w końcu grać, nie lamię już tak strasznie. No i co, tu mówię, że spoko staty, mógłbyś trochę mieć więcej Norixon w oko, mówię ci. W ogóle wbijajcie do niego na kanał, bo ostatnio mu Nie zareklamowałem, przepraszam cię za to, mordo. Wbijajcie mu na kanał, nie wiem, dlaczego ja go znaleźć nie mogę, ale znajdziecie go u mnie w zasubskrybowanych, więc spoko, spoko. No tak to okej, staty. No to co, ja bym się z wami żegnał. Zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków, jakie nagram. Także zostawcie komentarz, jeśli chcecie mieć ocenione kanały. Znowu to powiedziałem jak w tamtym odcinku. Ocenione konta na HZ. No i co? Po prostu piszcie nick jaki.pl albo po prostu w prywatnych wiadomościach. Zrobię jeszcze jeden po prostu taki odcinek dzień po dniu, a później powiedzmy zrobię 5 odcinków i dopiero znowu jakieś ocenianie albo więcej. Nie, żeby nie było tak co odcinek. Bo tak to by w sumie sensu nie miało. No to co? Tutaj trzeba zrobić oko. Zapraszam was wszystkich do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania. Zapraszam także na kanał Norixona TV, u mnie w zasubskrybowanych. Chciałbym, bardzo bym was prosił, jeśli mnie oglądasz, to wbij tego suba, kliknij subskrypcję, bo chciałbym, ale to bardzo bym chciał mieć 40 subów do końca tego tygodnia. Ja wiem, że dacie radę, bo to 40, te dwa suby to naprawdę, ale naprawdę dziękuję wszystkim z osobna i wszystkim razem za te suby, nie? Masakra. Dobra, trzymajcie się cieplutko, hej!